Czy wiesz, że jedna cecha potrafi otworzyć wszystkie drzwi do władzy? Machiavelli uważał, że prawdziwa pewność siebie jest bronią silniejszą niż jakakolwiek strategia. Jest pewna naga prawda, której większość ludzi woli nie widzieć. Władza nie rodzi się z dobroci ani z zasad sprawiedliwości, które tak chętnie wychwala społeczeństwo. Władza od zawsze budowana była na trzeźwości umysłu, na umiejętności panowania nad emocjami i przede wszystkim na sztuce sprawiania, by inni wierzyli, że jesteś silniejszy niż naprawdę jesteś. Niccolo Machiavelli, XVI-wieczny myśliciel i polityk, opisał to bezlitośnie w swoim dziele Książę. Nie tylko przedstawił tam, jak władca powinien się zachowywać, by utrzymać tron. On obnażył coś więcej, że w grze o władzę niekontrolowane emocje to największy wróg. Jednym z najsubtelniejszych narzędzi, które Machiavelli podsuwa, choć nigdy nie nazwał go wprost, jest nonchalance, pozorna obojętność, a tak naprawdę spokój i chłód wobec burzy wydarzeń. Wielu myli obojętność ze słabością. Myślą, że to brak emocji, brak zainteresowania, brak zaangażowania. Ale w świecie władzy ma ona inne znaczenie. To zdolność do absolutnej samokontroli, do ukrywania tego, co czujesz i co myślisz. Wyobraź sobie króla otoczonego przez dwór, gdzie każdy wpatruje się w najdrobniejszy gest jego twarzy. Jeśli się złości, wiedzą, kiedy się wycofać. Jeśli się cieszy, pędzą, by zyskać jego przychylność. Ale jeśli zachowuje oblicze spokojne, maskę nieprzeniknioną, cały dwór pogrąża się w niepewności. Nie wiedzą, jak zareagować, a w tej niepewności rodzi się jego przewaga. To właśnie obojętność staje się bronią niewidzialną, która zmusza innych, by zgadywali, by czekali, by gonili za czymś, czego nie mogą uchwycić. Machiavelli powtarzał: mądry władca nie musi ciągle udowadniać swojej siły słowem czy gestem. Przeciwnie, powinien dawkować swoje reakcje, powinien panować nad sceną jak artysta, który milczeniem potrafi zawładnąć całą widownią. Obojętność nie jest brakiem siły. To siła w najczystszej postaci. Siła człowieka, który wie, że nie musi reagować, by i tak kontrolować wszystko. Historia zna wiele przykładów. Napoleon Bonaparte, geniusz wojenny i zdobywca Europy. Podczas jednych z negocjacji został publicznie sprowokowany. Inni wodzowie na jego miejscu wybuchliby gniewem. Ale Napoleon siedział nieruchomo, z zimnym spojrzeniem, dłoń lekko oparta o oparcie krzesła. Ani jednego słowa. W tej ciszy przeciwnik stracił cierpliwość. Popełnił błąd.
I to właśnie ta pozorna obojętność dała Napoleonowi przewagę. To nie była słabość, to był komunikat: nie muszę niczego udowadniać, bo to ja kontroluję sytuację. I tu tkwi sedno nauki Machiavellego. Władza nie bierze się z tego, że próbujesz zadowolić innych. Władza rodzi się wtedy, kiedy inni wierzą, że stoisz ponad nimi, bez względu na okoliczności. Czasem najsilniejszym gestem nie jest groźba, nie jest pokaz siły, jest obojętność. Ta cicha, chłodna, która mówi więcej niż tysiąc słów. Dlaczego jednak obojętność pozornie pasywna staje się narzędziem strategicznym? Bo uderza w psychikę. Kiedy jesteś obojętny, odbierasz przeciwnikowi drogowskazy. Nie ma się czego uchwycić, więc zaczyna zgadywać. Niepewność rodzi strach, a strach oddaje władzę w twoje ręce. Człowiek spokojny to człowiek nieuchwytny, a to, czego nie można przewidzieć, najtrudniej pokonać. Machiavelli wiedział, ludzie boją się tego, czego nie rozumieją, i radził, kto pragnie władzy, musi to wykorzystać. Nonszalans nie jest cechą charakteru. To narzędzie. To sztuka ukrywania siebie i równoczesnego obnażania słabości innych. Im mniej pokażesz, tym bardziej inni będą ciekawi. Im bardziej będą ciekawi, tym mocniej zależni. A ty nawet milcząc, pozostajesz w centrum, bo to właśnie tam, w tej ciszy, w tej obojętności rodzi się prawdziwa władza. Jeśli miałbym wybrać jedno słowo, które najlepiej opisuje styl przywództwa, jaki Machiavelli podziwiał, byłoby to spokój. W Księciu wielokrotnie podkreślał, że władca nigdy nie może pozwolić, by emocje przesłoniły rozsądek. Wybuchy gniewu czy nadmierna radość to luki, które wróg natychmiast wykorzysta. Przeciwnie, opanowanie, chłodna obojętność stają się tarczą, której nie sposób przebić. Można mieć potężną armię, można posiadać skarbce pełne złota, lecz jeśli ktoś nie potrafi panować nad sobą, szybko traci szacunek własnych ludzi. Machiavelli wierzył, że prawdziwa pewność siebie nie polega na głośnym demonstrowaniu siły, ale na braku potrzeby udowadniania czegokolwiek. Im mniej przywódca reaguje, tym więcej muszą zgadywać inni. A właśnie w tej ciszy rodzi się jego potęga. Spokój staje się lustrem. Nie mówi nic konkretnego, a jednak zmusza innych, by zobaczyli w nim własne lęki. Wyobraźmy sobie współczesną salę zarządu. Spotkanie pełne napięcia. Akcjonariusze naciskają na prezesa, żądając odpowiedzi. Wielu na jego miejscu zaczęłoby tłumaczyć się nerwowo albo unosić głos, ale prawdziwy lider siedzi cicho. Patrzy spokojnie, mówi krótko, wyraźnie, bez śladu strachu. Taka powściągliwość niesie mocniejsze przesłanie niż tysiąc słów. Panuję nad sytuacją. Nie muszę nikogo przekonywać moim niepokojem. Aby to zobrazować, spójrzmy na krótką scenę rozmowy. Negocjacje. Młody inwestor James zostaje ostro zaatakowany przez rywala, Mark.
Jak długo będziesz unikał odpowiedzi? Wszyscy chcą wiedzieć, czy masz wystarczający kapitał, by kontynuować projekt. James odchyla się w fotelu, mówi spokojnie, bez emocji. Jeśli potrzebujesz odpowiedzi już teraz, to chyba ty martwisz się bardziej niż ja. Mark marszczy brwi, traci cierpliwość. Co masz na myśli? James uśmiecha się lekko. Mam na myśli to, że gdy nadejdzie właściwy moment, wszyscy zobaczą, kto naprawdę ma siłę, by iść do końca. Ja nie muszę tego udowadniać teraz. Kilka zdań. Ton opanowany i nagle sytuacja się odwraca. James nie tłumaczy się, nie unosi głosu, a jednak to Mark traci równowagę. Cała sala patrzy teraz na Jamesa. To właśnie ilustracja myśli Machiavellego. Prawdziwa siła nie tkwi w głośnych słowach, ale w ciszy, która zmusza innych do szukania odpowiedzi. Machiavelli pisał również, że w grze o władzę najcenniejszą walutą nie jest złoto, lecz uwaga ludzi. Ten, kto potrafi kontrolować uwagę, ten zyskuje przewagę. A tu tkwi paradoks: im bardziej ktoś obojętny, im mniej reaguje, tym bardziej inni pragną jego potwierdzenia. Milczenie przywódcy nie osłabia jego pozycji. Wręcz przeciwnie, sprawia, że podwładni starają się zasłużyć na jego spojrzenie. Widzimy to często w polityce. Na konferencjach prasowych, gdy dziennikarze zasypują lidera trudnymi pytaniami. Ten, kto reaguje impulsywnie, naraża się na niekorzystne nagłówki. Ale przywódca, spokojny, uśmiechający się, chłodno odpowiadający jednym zdaniem albo tylko mówiący o tym porozmawiamy, gdy będzie trzeba, natychmiast staje się centrum uwagi. Prasa sama buduje narrację, sama tworzy hipotezy, sama rozdmuchuje temat, a wszystko krąży wokół człowieka, który powiedział tak niewiele. Machiavelli podkreślał, władca nie musi być kochany, ale musi budzić respekt. A respekt często rodzi się nie z miecza, lecz z lodowatego spokoju, który czyni go nieprzewidywalnym. Ludzie nie boją się tego, co znają. Boją się tego, czego nie potrafią odczytać. Władca, który krzyczy, ujawnia granice swego gniewu. Ale władca, który tylko milczy, który patrzy niewzruszenie, pobudza wyobraźnię innych. A to wyobraźnia maluje scenariusze najstraszniejsze. Dlatego obojętność nie jest słabością. To najwyższa forma pewności siebie. To niewypowiedziane przesłanie: nie muszę się spieszyć. Panuję nad sobą, a więc panuję nad całą grą. Właśnie dzięki temu spokojowi przywódca staje się centrum, a cała uwaga, chcąc nie chcąc, zawsze krąży wokół niego. Na polu walki politycznej i społecznej nie zawsze miecz czy lufa karabinu są najpotężniejszą bronią. Często tym, co naprawdę daje władzę, jest coś pozornie niewidzialnego: cisza, obojętność i umiejętność nieokazywania reakcji. Machiavelli ze swoją przenikliwą obserwacją doskonale rozumiał, że ludzka psychika Zawsze pragnie natychmiastowej odpowiedzi, a gdy ta odpowiedź nie nadchodzi, rodzi się pustka. W tej pustce zaczyna kiełkować niepokój. On pisał, że władca nie musi być zawsze najsilniejszym w sali. Wystarczy, że nikt nigdy nie będzie pewien, kim naprawdę jest. Obojętność staje się więc strategią psychologiczną. Cisza nie tylko ukrywa emocje, ale sieje w umysłach innych lęk przed tym, co nigdy nie zostało wypowiedziane. Wyobraźmy sobie radę wojenną w średniowieczu. Gdy generał otrzymuje wieść, że wróg gromadzi siły na granicy, oficerowie czekają na reakcję, gniew, strach albo jasny rozkaz. Ale jeśli generał milczy, spokojnie patrzy na mapę i przez długą chwilę nie mówi nic. Co wtedy się dzieje? To właśnie cisza budzi pytania, czy on ma plan, którego nie znamy? Czy zlekceważyliśmy jego przewagę? A może dostrzegł coś, czego my jeszcze nie widzimy? Niepewność zamienia się w respekt, a respekt w lęk. Choć tak naprawdę generał może jeszcze nie mieć żadnej strategii. Machiavelli wiedział, że człowiek nienawidzi dwuznaczności. Kiedy brakuje informacji, sam dopowiada resztę, a to, co sobie dopowiada, prawie zawsze jest gorsze niż rzeczywistość. Dlatego cisza i obojętność nie są tylko tarczą, są też niewidzialnym ostrzem, które wnika prosto w umysł przeciwnika. Jest jeszcze inny wymiar tej gry – zakłócanie równowagi. W każdej konfrontacji ten, kto kontroluje psychikę, zyskuje przewagę. Obojętność wygląda jak brak zainteresowania, a w rzeczywistości zasiewa wątpliwość. Bo jeśli lider nie okazuje emocji, wróg zaczyna się zastanawiać, czy to pewność siebie, czy może pułapka, i właśnie ten niepokój popycha go do błędów. Spójrzmy na szachy. Mistrz nigdy nie zdradza radości, kiedy przeciwnik się potknie. Nigdy nie pokazuje lęku, kiedy sam wpada w tarapaty. Jego twarz pozostaje spokojna, jego oczy niezmącone. Przeciwnik, nie wiedząc, co myśli, zaczyna analizować za dużo. Widzi groźby, które nie istnieją. I sam gubi się w chaosie. Tak samo w polityce i wojnie. Obojętność zmusza wroga, by sam stworzył w wyobraźni potwora, a strach rodzi się szybciej z wyobraźni niż z samej rzeczywistości. Machiavelli dodaje coś jeszcze subtelniejszego. Obojętność nie tylko atakuje, ale czyni lidera punktem oparcia. Kiedy wszyscy wokół panikują, kiedy chaos rozlewa się szeroko, ten, kto pozostaje spokojny, staje się symbolem stabilności. Nawet jeśli nie ma jeszcze rozwiązania, jego spokój daje ludziom poczucie bezpieczeństwa. I właśnie dlatego z każdą chwilą jego władza rośnie. W historii wielu przywódców nie podziwiano za same zwycięstwa, lecz za to, że nigdy nie dali się porwać chaosowi.
Rozumieli bowiem, że obraz jest równie ważny jak rzeczywistość. Żołnierze, poddani, współpracownicy, wszyscy pragną symbolu, do którego mogą się odwołać. I to właśnie mistrzowsko używana obojętność czyni z lidera taki symbol. Bo w oczach Machiavellego obojętność nie jest słabością. Nie jest też brakiem uczuć. Jest najwyższą sztuką kontroli, kontroli nad sobą, kontroli nad percepcją innych i wreszcie kontroli nad biegiem wydarzeń. W świecie, gdzie silni wciąż chcą epatować siłą, najbardziej przeraża ten, który ma odwagę nie pokazywać niczego. Choć Machiavelli wychwalał siłę obojętności, ostrzegał też wyraźnie, że nie jest to narzędzie bez ryzyka. Każda strategia władzy niesie ze sobą cenę. Obojętność, jeśli źle zrozumiana lub nadużywana, może szybko przemienić przewagę w pułapkę śmiertelną. Sztuka kontroli percepcji i emocji, gdy staje się nadmierną dystancją, izoluje lidera, odcina go od ludzi wokół i, ironicznie, czyni niewidzialnym dla tych, których wpływu potrzebuje. Machiavelli podkreślał, człowiek jest istotą społeczną. Potrzebujemy reakcji, interakcji, potrzebujemy poczucia obecności innych. Kiedy lider jest zbyt obojętny, podwładni i współpracownicy mogą poczuć się porzuceni, nieuszanowani, a nawet zacząć wątpić w jego intencje. Obojętność powoli staje się niewidzialnym murem, który ludzie starają się obejść lub opuścić. I w ten sposób władza przestaje być konsolidowana. Wyobraźmy sobie przykład Sara, młoda, utalentowana CEO, postanawia stosować strategię obojętności w komunikacji z zarządem. Milczy wobec ważnych propozycji. Nie reaguje od razu na palące problemy. Zawsze zachowuje absolutny spokój. Na początku jej opanowanie budzi respekt, ale po kilku miesiącach kadra zarządzająca zaczyna czuć niepewność, brak kierunku i słabnące więzi. W końcu niektórzy kluczowi pracownicy odchodzą, szukając miejsca, gdzie ich głos jest słyszany. To właśnie ilustracja ostrzeżenia Machiavellego. Obojętność, jeśli nie jest zbalansowana, staje się pułapką i prowadzi do izolacji. Inna pułapka – mylenie spokoju z obojętnością. Granica jest bardzo cienka. Spokój oznacza utrzymanie samokontroli, kontrolę emocji, strategiczne reakcje. Nadmierna obojętność natomiast przemienia lidera w postać odległą, zimną, bezwzględną. Kiedy lider wierzy w maskę, którą nosi, ryzykuje utratę zdolności do pokazywania prawdziwych emocji i wrażliwości. A te cechy budują zaufanie i trwałe relacje. Brak równowagi nie tylko osłabia autorytet, ale też izoluje lidera w świecie, gdzie prawdziwa władza wymaga interakcji i więzi. Machiavelli podkreśla również, obojętność nie powinna być wymówką do unikania odpowiedzialności. Lider oderwany od rzeczywistości, utrzymujący spokój tylko na pokaz, bez uwagi na konsekwencje decyzji, prowadzi innych do wątpliwości i błędnych ocen celów. Historia zna wielu władców, generałów, polityków, którzy nie zawiedli przez brak władzy, lecz przez to, że ich obojętność przerodziła się w nadmierny dystans, rozbijając sojusze i podporządkowanych. Wyobraźmy sobie inną sytuację. John, ambitny polityk, zawsze zimny wobec opinii publicznej i współpracowników. Nie dzieli się planami, unika odpowiadania na drobne pytania, utrzymuje dystans. Na początku ludzie szanują jego samokontrolę, lecz z czasem czują się nieuszanowani, nie rozumieją jego intencji, tracą zaufanie. Kiedy nadchodzi kryzys, nikt nie staje po jego stronie, bo przez długi czas stworzył nieprzekraczalną przepaść między sobą a tymi, których potrzebuje. Efekt: jego władza słabnie, a dziedzictwo staje się niejasne. Kluczowa lekcja Machiavellego: obojętność jest subtelnym narzędziem władzy, ale nie jest niezniszczalną zbroją. Musisz znać kontekst, umieć być elastycznym i dostosowywać się. Mądry lider wie, kiedy zachować spokój, kiedy pokazać część emocji, by wzmocnić zaufanie i kiedy wchodzić w interakcję, by utrzymać więzi. Tylko wtedy obojętność staje się siłą, a nie pułapką izolacji. Podsumowując, Machiavelli daje nam głęboką lekcję. Moc z obojętności istnieje tylko wtedy, gdy używa się jej z wyczuciem i równowagą. Nadmierny dystans lub mylenie spokoju z obojętnością niszczy reputację, budzi wątpliwości i izoluje. Władza to nie tylko kontrola, ale też zdolność do zarządzania emocjami, utrzymania kontaktu i zmuszenia zarówno wroga, jak i sojusznika do zgadywania twoich zamiarów. Dlatego sztuka obojętności praktykowana właściwie staje się jednym z najsubtelniejszych, a zarazem najpotężniejszych narzędzi Machiavellego. Kiedy spojrzymy na całość analiz dotyczących obojętności, czyli nonchalance, staje się jasne, że Machiavelli nie traktował jej jedynie jako cechy charakteru. Dla niego była to subtelna strategiczna broń władzy, delikatna, ale nie pozbawiona ryzyka. Z analizy wynika jasno: obojętność daje zdolność kontroli emocji, czyni przeciwników nieprzewidywalnymi, tworzy wrażenie pewności siebie i siły. Pomaga liderowi utrzymać pozycję w chaosie, zmusza otoczenie do zgadywania kolejnego ruchu, a tym samym wzmacnia szacunek i wpływ. Jednak Machiavelli przestrzegał, tak jak każda broń władzy, obojętność użyta niewłaściwie może stać się pułapką prowadzącą do izolacji, utraty kontaktu i spadku autorytetu. Prawdziwa siła tkwi w równowadze między obojętnością a zdolnością wyrażania emocji. Obserwował, że osoby, które zachowują tylko spokój, ale pozostają całkowicie zdystansowane, tworzą niewidzialną przepaść. Przepaść, która podważa zaufanie sojuszników i podwładnych, prowadzi ich do szukania wskazówek gdzie indziej, a czasem nawet do zdrady. Przeciwnie, gdy lider potrafi wyczuć moment, kiedy należy powściągnąć emocje, a kiedy ujawnić ich część w celu połączenia się z ludźmi i wzmocnienia zaufania. Zdolność kontrolowania sytuacji staje się subtelna, utrzymuje autorytet i buduje potrzebną więź. Weźmy konkretny przykład. Emma, menedżerka w branży technologicznej, zwykle zachowuje spokój w stresujących sytuacjach. Nie pozwala emocjom dyktować decyzji. Gdy projekt zawodzi, zamiast się denerwować, analizuje problem i spokojnie proponuje rozwiązania. Jednak wie też, jak okazać empatię, chwilowe pochwały, delikatne słowa wsparcia. Efekt: zespół Emmy czuje się szanowany, rozumie, że jej władza nie polega na narzucaniu, lecz na strategicznym zarządzaniu. To żywy dowód na to, co Machiavelli podkreślał: prawdziwa władza i szacunek pochodzą z równowagi między strategią obojętności a zdolnością selektywnego łączenia się z innymi. Kolejne ostrzeżenie Machiavellego. Nadużywanie obojętności prowadzi do nadmiernego dystansu, gdzie spokój staje się obojętnością, a dystans izolacją. Wtedy władza, wcześniej wzmacniana tajemniczością i kontrolą percepcji, szybko się rozpada. Ludzie przestają dostrzegać wartość relacji, przestają być pod wpływem autorytetu, tworzą przeciwne sojusze lub odchodzą szukać innych liderów. Dlatego Machiavelli podkreśla, obojętność jest sztuką, nie absolutną zasadą. Powinna iść w parze z obserwacją, elastycznością i zdolnością dostosowania zachowania do kontekstu. Dodatkowo umiejętność ujawnienia części emocji jest częścią strategii władzy. Machiavelli wyjaśniał, człowiek potrzebuje emocji i więzi, by budować zaufanie. Mądry lider tworzy równowagę, spokój wobec prowokacji, a jednocześnie pokazanie determinacji, wiary lub zainteresowania we właściwym momencie, by wzmocnić autorytet i szacunek. To połączenie strategicznej ciszy i selektywnego ujawniania emocji tworzy przewagę, czyni lidera nieprzewidywalnym, godnym zaufania i wpływowym. Ostateczny wniosek Machiavellego: władza nie polega na manipulacji czy narzucaniu się wszędzie i zawsze, lecz na kontroli skutków i rezultatów wydarzeń poprzez inteligentną strategię i zrównoważone podejście. Obojętność stosowana właściwie jest potężnym narzędziem, pozwalającym kontrolować przestrzeń władzy, kazać innym oceniać i reagować na twój ruch. Jednak jeśli użyta nieumiejętnie, odwrotnie, szkodzi. Lekcja dla nas wszystkich: prawdziwa siła nie polega na bezwzględności ani całkowitej izolacji, lecz na zdolności wyboru, kiedy być obojętnym, a kiedy wchodzić w interakcję. Według Machiavellego władza osobista to połączenie samokontroli, subtelnej strategii i zdolności dostosowania się do kontekstu. Kiedy rozumiesz i stosujesz to w równowadze, obojętność staje się nie tylko umiejętnością przywódczą, ale także sztuką władzy, pozwalającą utrzymać pozycję, wywierać wpływ i chronić siebie przed atakami przeciwników. W nowoczesnym świecie, nawet jeśli nie wszyscy dążą do władzy politycznej czy militarnej, lekcja nonchalance pozostaje cenna. Pomaga zachować spokój w stresie, kontrolować emocje, tworzyć wrażenie autorytetu i utrzymywać relacje, nie tracąc przy tym samokontroli. Dlatego filozofia Machiavellego o obojętności, kiedy stosowana z równowagą i wyczuciem, pozostaje mocnym drogowskazem dla każdego, kto pragnie inteligentnie i subtelnie sprawować władzę. Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.